Siema, witajcie, ja jestem Tariel, a to jest nowa seria na moim kanale Dota Poradniki. To jest póki co nazwa robocza, prawdopodobnie będzie niedługo lepsza i bardziej fajniejsza nazwa. W tym programie zajmę się poradnikami, jak sama nazwa wskazuje, do każdej z postaci w grze Dota dwa. Na pierwszy rzut oka i pierwszym filmie znajdzie się Alchemist. Oczywiście będę szedł um, całą listą alfabetycznie i oczywiście możecie się spodziewać każdego filmu z każdej postaci. Alchemist jest postacią carry, czasami nawet semi-carry, może też e, grać jako mm, support czasami, a jego atutami jest na pewno e, możliwość szybkiego wyfarmienia się oraz dobry motyw ze stanowania, ze stunowania. Najpierw przejdziemy do umiejętności. Pierwsza z nich to jest Greevil's Greed. Jest to pasywna umiejętność, która dodaje większą, większą ilość złota przy last hitach. Pamiętać trzeba, żeby ją jak najszybciej na początku po prostu najlepiej ją mieć na pierwszym levelu. Ok, teraz przejdziemy do całego buildu. Cały ten mój poradnik, który właśnie oglądacie, możecie dodatkowo zastosować w grze. Znajdziecie go pod nazwą Alchemist by tariel osiemdziesiąt dziewięć i będzie on jeszcze bardziej zaktualizowany z wersjami alternatywnymi e, niektórych przedmiotów. Jeśli chodzi o sam e, build postaci, tu macie wszystko rozpisane dokładnie. Jak mówiłem, pierw e, umiejętność Greevil's Greed, następna jest Unstable Con- Contagion, który jest powiedzmy granatem, który ma samozapłon pięciosekundowy, czyli jeśli po pięciu sekundach od aktywacji tego spellu musimy go aktywować ponownie, bo jeśli nie, to możemy się e, sami zestunować lub nawet czasami zginąć. Następną jest Acid Spray, jest to e, atak A O E, który zadaje obrażenia periodyczne w zależności od levelu, jaki posiadamy. Bardzo przydatny na początkowych fazach oraz już na teamfightach. I oczywiście jest ulti, który kupuje naszego bohatera na maksa, dając mu, dając mu wszystko na maks, podwyższając, i dzięki temu jest o wiele szybszy i e, szybciej może walczyć walki. Ja teraz wszystko to wszystko ładnie rozdam.
Tak jak mówiłem. I teraz przejdziemy do przedmiotów. Na początku polecam, polecam oczywiście Tango i Salve. Do wyboru jeszcze Quelling Blade oraz Stout Shield. Można wybrać jedno z tych, albo można kupić oba, ale polecam bardziej tarczę, ponieważ dzięki niej zyskujemy większą żywotność na polu walki. Oczywiście Power Treadsy. Można też zastanowić się nad Phase Bootami, jeśli mamy dobre e, użycie Ultimate'a. Telefon coś dzwoni. E, następny jest Mask of Madness. To jest e, bardzo kluczowy przedmiot dla tej postaci, ponieważ ona dodatkowo e, buffuje nasze ulti i dzięki temu jesteśmy dwa razy szybsi i dwa razy szybciej atakujemy. Oczywiście Skull Basher i jego wersja ulepszona Abyssal Blade z Sacred Relikiem wcześniej kupiony. Dzięki temu nasza postać jest o wiele bardziej skuteczniejsza na polu walki.
Your middle tower is under attack.
Alternatywnie można jeszcze kupić Black King Bara. To w zależności, jeśli postacie przeciwne mają bardzo dużo skilli aktywnych, powiedzmy Black Hole czy tego innego typu ultimate'y. Hands of Midas to jeśli chcemy jeszcze bardziej przyspieszyć naszą farmę i jesteśmy jedynym carry, carry w drużynie. I oczywiście serce, które jeszcze dodatkowo nam zwiększa ilość życia i dzięki temu jesteśmy o wiele potężniejsi. Ok, pójdziemy pierw zobaczyć sobie, jak wyglądają nasze umiejętności. W tej rozgrywce, którą dacie, nie ma przeciwników żadnych, ale na mobach, creepach bardzo dobrze to wygląda. Tak właśnie wygląda Acid Spray. Jest to zielona plama, która no, po prostu zadaje obrażenia. Teraz wystarczy włączyć ulti, później Mask of Madness i wieża po prostu sama pada.
The enemy's middle
I właśnie gdy widzicie, gdy zbieram lasity, dodatkowo dostaję pieniądze w postaci, tam jest to jakiś tam pro... nie wiem dokładnie ile jest procent, ale zawsze to e, jest większa premia do zdobywanego e, z golda. Teraz wam pokażę e, Unstoppable, no oczywiście granat. Jak widzicie, jest licznik, gdy on minie, No właśnie, tak wygląda, lepiej nie używać w taki sposób, po prostu wtedy już użyć yy, na postaci wrogiej i dzięki temu nie dostaniemy damage'u. Dobra, ja będę to sobie tak klikał, żeby zabijać te creepy i opowiem wam dokładnie, z kim najlepiej grać na lane'ach oraz kto jest wrogiem i gdzie najlepiej sprawdzać naszą postać. Najlepiej na lane'ach grać na, na easy lane oraz na hard lane, w zależności od y, tego, po której stronie gramy. Nigdy nie gramy w tej postaci na midzie, ponieważ y, no, mało skuteczność ma na tym środkowym polu. Zawsze przy lane, gdy gramy, to najlepiej mieć ze sobą supporta albo postać, która potrafi e, mieć spowolnienie lub jakiś stan. Jeśli chodzi o przeciwników, e, Alchemist jest bardzo skuteczny na Phantom Lancera i jego iluzję właśnie poprzez Acid Spray i Unstable Condition.
Your top tower is under attack.
Dzięki temu możemy załatwić jego iluzję i jego samego zestunować, co może zwiększyć naszą szansę na ubicie tego bohatera.
Your top tower is under attack.
Oczywiście jest kontrą również na kilka innych. Właściwie już samo można wywnioskować, że e, może bardzo łatwo pokonać postaci, które e, walczą w melee i mają bardzo małą, małą żywotność. Dzięki temu może dobiec do nich i dobić je szybko. E, niestety Alchemist może być dość słaby przeciwko postaciom, które walczą wręcz jeden na jeden, ponieważ jeśli możemy przez przypadek u, a, przepraszam, aktywować e, właśnie ten skill, to możemy właśnie przez to zginąć, a tego byśmy nie chcieli.
Your middle tower is under attack.
Jeszcze z postaci, które mogą nas wesprzeć, to jest, jak łatwo się domyślić, jest Troll. Dzięki jego ulti możemy jeszcze bardziej szybciej atakować wieżę. I co z połączeniem z naszym ulti i z Mask of Madness i jego ulti, to wieże czy inne takie obiekty po prostu topnieją jak masło.
The enemy's bottom tower has fallen.
Acid Spray niestety nie działa na, na wieże czy inne budynki, tylko działa na creepy i bohaterów.
Ok, myślę, że to byłoby na tyle, jeśli chodzi o tą postać. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda. Na pewno nie obiecuję, że przynosi Wam to stuprocentową, stuprocentowy sukces w całej grze. Ten build i ten poradnik możecie potraktować jako wprowadzenie nawet do tej postaci i przede wszystkim warto grać tak w opcji All Pick. Jeśli gracie w Capture, Capture Mode, to warto jednak jeszcze bardziej posiedzieć nad tą postacią i poznać jeszcze dodatkowe jej mocne i słabe zalety. Ok, mam nadzieję, że ten poradnik Wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach. Jestem bardzo ciekaw Waszej opinii co do właśnie tego samego programu.
Your middle tower is
I zobaczymy się następnym razem, gdy omówimy postać Ancient Apparition. A ja żegnam się z Wami, cześć i na razie.